Zapomnę, to nie, ty teraz nagrywasz?
No.
No nie, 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 nie.
Dawaj.
Proszę. Proszę. No to idziemy się. Dzień dobry Państwu, Jacek T., kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej. Właśnie teraz robimy taką krótką relację z Kalisza. Ulica Górnośląska. Piękny, zabytkowy cmentarz. Wierzcie mi, byłem tam przed chwilą. Niespecjalnie, tylko bez złości przyszedłem. Masakra, masakra, ludzie. Może ktoś mi pomoże, może jakoś się razem posprzątamy, może troszkę. Przecież to nic takiego, no, jakby każdy poświęcił jedną minutę z swojego życia, świat by był o wiele lepszy, naprawdę by był piękniejszy. Na dzień dzisiejszy na razie mam to wszystko do powiedzenia. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli macie jakieś pomysły, zapraszam do współpracy. Jeżeli nie, no to będę musiał sobie posprzątać sam. Ale dziękuję Wam za to, że chociaż ktoś obejrzał, czy to nie obejrzał. To jest nieważne. Ważne są w życiu te chwile. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.